Historia Guzowa jest nierozerwalnie związana z rodem Łubieńskich, Ogińskich i Sobańskich. Na sercu guzowskich właścicieli leżało dobro jego mieszkańców. Kształcili dzieci i młodzież. Na początku dwudziestego wieku rodzina Sobańskich rozpoczęła budowę budynku szkoły. Pierwsza wojna światowa i niedaleko zlokalizowany front uniemożliwiło dokończenie budowy. Szkoła oficjalnie rozpoczęła działanie we wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minus czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Kiedy od wschodu i zachodu wróg deptał naszych ojców ziemię, w kraju nie brakło dzielnych mężów, walczyły całe Piasta plemię. Lata świetności Polska miała, wielkich uczonych światu dała i bohaterów, których męstwo niosło ojczyźnie wielkie zwycięstwo.
A oni szli, waleczni tak, szli, aby Polskę ujrzał świat. Nie straszny był im śmierci wzrok, walczyli, bo kochali ją. Ojczyzna matką była im, dla niej pragnęli wolnych dni i niepodległej nieśli dar, życie w ofierze za nasz kraj.
Kiedy nie było jej na mapie i nie istniała w Europie, w sercach Polaków zawsze żyła, pieśń o wolności siłą była, z hasłem na ustach, na sztandarach, honor, ojczyzna, w Boga wiara, były nadzieją ku wolności.
Odzyskania niepodległości,
A oni szli waleczni tak, szli, aby Polskę ujrzał świat. Nie straszny był im śmierci wzrok, walczyli, bo kochali ją. Ojczyzna matką była im, dla niej pragnęli wolnych dni. I niepodległej nieśli dar, życie w ofierze za nasz kraj. I szli, i szli, i szli waleczni tak, by kraj nasz kraj, by Polskę ujrzał świat. I szli, i szli, i szli waleczni tak, by kraj nasz kraj, by Polskę ujrzał świat. I szli, i szli waleczni tak, by kraj nasz kraj, by Polskę ujrzał świat.
Wojna skończona. Niemcy uciekli, gdzie pieprz rośnie, a naszą szkołę w pałacu umiejscowili.
To są budynki naszych dzieci, a nie cukrownicze biura. Będziemy walczyć dla dobra dzieci.
Drodzy obywatele, nareszcie jest oficjalna informacja. Wracamy do, do budynku szkolnego. A więc pamiętaj, mój synku, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Wracamy do nowego budynku!
Kto za tobą w szkole ganiał, do piórnika żaby wkładał kto? No powiedz kto? Kto na ławce wyciął serce i podpisał głupiej elce kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego
Nie bądź taki szybki Bill, wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie. Nie bądź taki szybki Bill, nie bądź taki szybki Bill. Dobrze czasem zmienić styl, chcesz omotać mnie to powiedz, czemu lata odrzutowiec. Nie bądź taki szybki Bill.
Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów.
Padły mgły i miasto ze snu się budzi, górą szpycha już noc. Ktoś tam cicho szczeka, by ktoś powrócił, do gwiazd jest bliżej niż krok. Pies się włóczy, bo pod murami bezdomny niesie się tęsknota przyjaźń dla świata cztery strony. A ziemia toczy, toczy swój garb uroczy, toczy, toczy się los. A ziemia toczy, toczy swój garb uroczy, toczy, toczy się los. Ty co płaczesz, a żeby śmiać mógł się ktoś, już dość, już dość, już dość. Odpędź czarne myśli, noc już twoich łez, niech to wszystko przepadnie we mgle. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Powstaje nowy dzień.
Chcesz wiedzieć, skąd ten świat, z jakich gwiazd tu spadł?
Skąd się wziął księżyc ja i kwiat?
Wciąż pytasz mnie, a ja nie wiem prawie nic. Może tylko tyle, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr.
A ziemi życzyć naj, jak najdłuższych lat. Chcę znaleźć skarb i śnić najwspanialsze sny.
Gdzie i jak ty podpowiesz mi?
Jawa jak sen, jak baśń, czarodziejska nić. Serce podpowiada, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć naj.
Jak najdłuższych lat.
Chcesz wiedzieć, gdzie twój śmiech, kiedy smutno ci?
Gdzie ten klucz do zagadek drzwi?
Masz serce tak jak ja, czujesz jego rytm. Serce podpowiada, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć
Jak najdłuższych lat.
Kto żebrakiem, a kto księciem jest i czy nagi bywa król? Kto magiczny znalazł miecz, a kto księżyc ukraść mógł?
Kto po złote runo ruszył w świat? Kto w krainie czarów żył? Kto w paproci znalazł kwiat? Kto księżniczkę w wieży skrył?
Mała książka, wielki człowiek, który w niej odkryje skarb. Więc nie czekaj, ruszaj w drogę po przygodę, a interes każą szlak. Mała książka, wielki człowiek, który w niej odkryje skarb. Więc nie czekaj, ruszaj w drogę po przygodę, a interes każą szlak.
Ile planet jest, a ile gwiazd? I kto ziemię wprawił w ruch? Czy ktoś umie cofnąć czas? Czy zaginął po nim słuch?
Mała książka, wielki człowiek, który w niej odkryje skarb. Więc nie czekaj, ruszaj w drogę po przygodę, a interes każą szlak. Mała książka, wielki człowiek, który w niej odkryje skarb. Więc nie czekaj, ruszaj w drogę po przygodę, a interes każą szlak.
Wyobraźni ogród kwitnie w tobie, książki lepsze są niż sny. Mrok rozjaśnia wiedzy płomień, biblioteki otwórz drzwi.
Mała książka, wielki człowiek, który w niej odkryje skarb. Więc nie czekaj, ruszaj w drogę po przygodę, a interes każą szlak. Mała książka, wielki człowiek, który w niej odkryje skarb. Więc nie czekaj, ruszaj w drogę po przygodę, a interes każą szlak. A interes każą szlak.
Świat jakoś dziwnie jest zbudowany, potrafi popsuć twoje plany. Zawsze się znajdzie ktoś odważniejszy i ktoś od ciebie nieco zdolniejszy. Są tacy, którzy Lepiej śpiewają, lepiej od ciebie w piłkę grają, ale to wcale nie ma znaczenia, kiedy masz wiarę, to się zmienia. Gdy wierzysz w siebie,
Gdy wierzysz w siebie,
wszystko się uda,
wszystko się uda,
bo twoja wiara
bo twoja wiara
uczyni cuda.
uczyni cuda.
Góry przenosi,
Góry przenosi,
głazy podnosi,
głazy podnosi,
skrzydeł dodaje,
skrzydeł dodaje,
do nieba wznosi.
do nieba wznosi.
A twoje życie i moje życie nie zawsze płynie znakomicie. Zawsze się znajdzie jeszcze silniejszy, taki co sukces twój chce zmniejszyć. Zawsze ktoś lepszą piosenkę stworzy, szybciej od ciebie puzzle ułoży, ale to wcale nie ma znaczenia, kiedy masz wiarę, to się zmienia. Gdy wierzysz w siebie,
Gdy wierzysz w siebie,
wszystko się uda,
wszystko się uda,
bo twoja wiara
bo twoja wiara
uczyni cuda.
uczyni cuda.
Góry przenosi,
Góry przenosi,
głazy podnosi,
głazy podnosi,
skrzydeł dodaje,
skrzydeł dodaje,
do nieba wznosi.
do nieba wznosi.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu, tyle było chwil. Gdy żałujesz tych, z których nie masz nic, jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Ważnych kilka tych chwil, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych kilka tych chwil, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych kilka tych chwil, na które czekamy.
Dziękujemy. W przedstawieniu wzięli udział uczniowie Szkoły Podstawowej w Guzowie.
Ja się to chyba mi nie wyszło za bardzo, ale dobra. Za cicho trochę. Ale dobra.
Słychać. Absolwenci Szkoły Podstawowej w Guzowie. Dziękujemy jeszcze raz absolwentom, że zgodzili się wystąpić razem z uczniami.